Czy zastanawiałeś się kiedyś, czemu pamiętasz niektóre wydarzenia z przeszłości, a niektóre nie? Czy wiesz, skąd się wzięły wszystkie fobie? Masz jakąś? Ja mam jedną. Klaustrofobia. Jeżeli chcesz, możesz opuścić teraz ten temat albo zostać i mi uwierzyć w to, co napiszę. Wszystkie fobie wiążą się z przeszłością, lecz aby się jej dowiedzieć, musisz udać się do najbliższego przedszkola. Po czym powiedzieć do wychowanki: chcę znać sekret przeszłości. Ta spojrzy się na ciebie ze zdziwieniem i spyta się, czy wszystko w porządku. Powtórz zdanie z większym oburzeniem trzykrotnie. Wychowanka wtedy poprowadzi cię do pewnych drzwi. Pamiętasz w przedszkolu drzwi, które zawsze były zamknięte? Teraz zobaczysz, co w nich jest. Gdy wejdziesz, zobaczysz tylko ciemność. Po chwili stracisz przytomność. Obudzisz się w dzień swoich narodzin. Będziesz pamiętał, kim jesteś i co robisz. Możesz zacząć wszystko od początku. Lepsza szkoła, znajomi, przecież wszystko umiesz. Lecz pamiętaj jedno. Życie potoczy się tą samą ścieżką, lecz istnieje tego też zła strona. Nie bez powodu nie pamiętałeś, czemu masz tę fobię i złe wydarzenia z przeszłości. Nie radzę ci teraz iść do przedszkola. Myślisz, czemu niektórzy rodzice nie puszczają tam dzieci? Boją się. Jeżeli oni ciebie zauważą, nawet Bóg cię nie uratuje.